Zaprosiłam na ten wieczór nasz wspólny moich znajomych, przyjaciół. Co prawda wszyscy należymy do Stowarzyszenia Art Orawa. Każdy zajmuje się czymś innym, każdy się specjalizuje w jakiejś innej dziedzinie. A ja ich tutaj troszeczkę chcę przekonać do właśnie filcowania wełny z wykorzystaniem styropianowych kulek i zrobimy sobie taką, mam nadzieję, że fajną, <laughs> wszystkim wyjdą takie fajne bombki choinkowe właśnie z wykorzystaniem tej wełny. Wykorzystamy też wzory orawskie. Tak, takimi cieniutkimi pasemkami odrywamy, przykładamy sobie do kuleczki. Próbujemy ją tak fajnie w jednej wielkości, grubości właśnie formować.
Formować. Tak, żeby całą przykryć.
Tak, ale to musimy takimi właśnie malutkimi kawałeczkami. I teraz próbujemy właśnie tymi igiełkami mocować do tej styropianowej kuleczki. Teraz tu mamy przygotowanych parę rzeczy już. Popatrzcie, cała kulka jest obtoczona wełną. Ania ładnie zrobiła. Agnieszka to kończy. Krzysiek też kończy. Popatrzcie.
Się na chacie.
W różnych kolorach możemy tutaj dla... Tak. O, ładnie dziewczynki. Teraz wybieramy sobie wzór. Oczywiście możemy z głowy robić różne wzory. Ja Wam tutaj przygotowałam dzisiaj takie świąteczne wzory. I próbujesz sobie ułożyć, tak, ułożyć kontur.
To najpierw kontur, czy jak? Ale mocno go umocować, czy tylko tak?
Nie właśnie, nie mocno, lekko, tylko kontur. Bo później wszystko będziemy wypełniać.
Na dzisiejszych warsztatach zrobiłam bombkę ozdobioną ostrokrzewem, symbolem świąt bożonarodzeniowych.
Na dzisiejszych warsztatach chciałam udekorować moje bombki. Jedna jest z akcentem typowo orawskim, parzenica orawska, a druga dzwoneczek bożonarodzeniowy.
Na dzisiejszych warsztatach wykonałem bombkę symbolizującą święta Bożego Narodzenia.
Mikołajek, który jest na czasie, i klimatyczny bałwanek.
Zbliżających się świąt Bożego Narodzenia życzymy wesołych świąt!
Wesołych świąt!